Więc powstań, ojczyzna czeka, liczy się każdy krok, każdy trud. Powstań, dziś czasy mieszka znów, wiarę budować trzeba tu.
Gdzieś Pan Bóg jakoś szukał dróg do mojego serca, żebym był coraz bliżej Niego, ale nie było to takie oczywiste. Byłem ministrantem, lektorem, natomiast takim niedzielnym, nie codziennie, tak co jakiś czas. Kiedyś słuchałem w radiu jakiegoś wywiadu przy okazji pielgrzymki na Jasną Górę, gdzie jakiś lektor, jakiś młody człowiek się wypowiadał, ja to jestem codziennie w kościele, przy Panu Jezusie, pomagam i tak dalej. No i mówię sobie, to była, ja nie wiem, gdzieś połowa gimnazjum, a ty, Paweł, taki ambitny i ty tylko raz na jakiś czas, więc mówię, nie, zacznę częściej. No i zacząłem tak codziennie chodzić do kościoła, do mojego kościoła parafialnego i przez to Jezus do mnie mówił, przez bycie blisko Niego. I gdy kończyłem gimnazjum, to mówię, co dalej? Pochodzę ze wsi, więc gdybym szedł do szkoły średniej, do jakiegoś tam liceum, powiedzmy, w Częstochowie, nie miałbym szansy bycia codziennie na mszy świętej, codziennie na Eucharystii. A czułem, że nie mogę bez tego żyć, że msza święta, że Jego bliskość eucharystyczna jest mi potrzebna. I wtedy znalazłem tą szkołę, Niższe Seminarium Duchowne. I co było dla mnie najważniejsze? Właśnie obecność Jezusa w Eucharystii. Właśnie to, że za mną na środku, za tym dużym witrażem mieści się kaplica. To jest centrum tej szkoły i ja przede wszystkim dlatego tu przyszedłem, dla Eucharystii. Nie chciałem, by o mnie mówiono, że będę księdzem, że... Nie, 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 nie. Przyszedłem do szkoły średniej, przyszedłem się wychowywać, uczyć. Jeszcze do końca nie wiedziałem, czy zostanę prawnikiem, może kimś innym, może księdzem, ale czułem, że muszę być blisko Eucharystii, że chcę być blisko Eucharystii, blisko Jezusa. A to jest jedyne miejsce, przynajmniej dla mnie, dla chłopaka pochodzącego ze wsi, gdzie mogłem to zrealizować, gdzie mogłem mieszkać, gdzie mogłem być i codziennie przyjmować Jezusa w Komunii Świętej, codziennie być blisko Niego. I przede wszystkim dlatego tu przyszedłem.
Prosząc o wspomożenie Boga i wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, przyrzekam uroczyście wypełniać obowiązki alumna Niższego Seminarium Duchownego, oddawać Bogu cześć najwyższą i spełniać wiernie Jego wolę.
W moim życiu, w moim sercu nie szukam takiego jednego konkretnego momentu, że o, takie coś takiego niesamowitego, teraz będę księdzem. Nie, nie, nie. Ja długo się w ogóle przed tym broniłem.
Jakby od dziecka, będąc blisko Kościoła, będąc blisko Pana Jezusa, nie chciałem jednocześnie być od razu szufladkowany, będzie ksiądz, będzie ksiądz. I tak w zasadzie było aż do końca pobytu tutaj, bo po niższym seminarium duchownym nie trzeba być księdzem. Można iść na różne kierunki studiów, normalnie po maturze, też o różnych studiach myślałem, ale w klasie maturalnej gdzieś ta Jego bliskość, ta Jego obecność tak mnie drążyła i wtedy odkryłem tak naprawdę właśnie to serce niższego seminarium, kaplicę, miejsce, gdzie można być z Jezusem, gdzie można się modlić. I wtedy też zobaczyłem w centrum, w kaplicy niższego seminarium jest tryptyk ze świętym Józefem, a na środku jest przedstawiona cała rodzina. Święty Józef, Najświętsza Maryja Panna i Jezus. Jezus, który jakby chciał wyjść z obrazu i zejść na ołtarz. A jednocześnie święty Józef, Matka Boża jakby trzymają Jezusowi, młodemu Jezusowi ręce na ramieniu, jakby chcąc mu powiedzieć, nie idziesz sam, nie jesteś sam. I dla mnie historia wchodzenia w powołanie kapłańskie, w to, do czego Chrystus mnie wzywa, to historia tego, że nie idę sam. Idę po to, żeby stawać się co dzień jeszcze bardziej Jego obrazem, obrazem Jezusa, żeby stawać się coraz bardziej jak On, ale jest ze mną On sam, Bóg.
Apostołów Tobie rzesza, proroków pełen chwały, Tobie nieść pośpiesza, męczenników orszak biały, Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie formują się przyszli kapłani, gdzie ludzie młodzi i trochę starsi rozeznają swoje powołanie, a właściwie weryfikują, czy Pan Bóg ich nie powołuje do kapłaństwa służebnego, do kapłaństwa przez głoszenie słowa, przez sprawowanie sakramentów, przez przewodnictwo w Kościele. Te budynki nie są mi obce, są dla mnie bliskie, zawsze tu wracam z wielką radością. Zawsze wracam szczególnie do takich miejsc jak kaplica, czy właściwie kościół seminaryjny pod wezwaniem Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Ale także wracam do tych innych miejsc, do kaplic, w których gdzieś się odbywała też jakaś osobista modlitwa, w których się odbywały msze święte dla poszczególnych roczników. Wracam do tych korytarzy, po których chodziłem, po których chodziłem na wykłady, chodziłem na posiłki, chodziłem właśnie na nabożeństwa czy jakieś inne momenty w formacji seminaryjnej.
Niech wasze usta i serce oddają cześć Najwyższemu, którego imię jest święte. O tej godzinie śmiertelnej Śmierć skazania Chrystusa i męce za nas na krzyżu, wszechmocny sędzia wieczności. Niech tę pokorną modlitwę wysłucha Ojciec Niebieski i Syn, co naszym jest Królem, i Święty Duch Pocieszyciel.
Formacja seminaryjna właściwie zawiera cztery takie podstawowe płaszczyzny, czyli jest formacją przede wszystkim ludzką, jest formacją duchową, intelektualną i duszpasterską, czyli pastoralną. Formacja ludzka, czyli wychowanie człowieka. I to jest najpierw wychowanie przede wszystkim człowieka, który w przyszłości ma być kapłanem, ale najpierw przychodzi z pewnym bagażem ludzkich doświadczeń wyniesionych z domu i jeszcze z innych przestrzeni. Później jest ta formacja intelektualna, czyli wykłady, rzeczywiście egzaminy. Jakoś bardzo wszystkie egzaminy wspominam bardzo, bardzo dobrze, bardzo miło. I wykłady, i egzaminy, bo wykłady przecież prowadzą do tych egzaminów. I są też egzaminy są jakimś ukoronowaniem wykładów poszczególnych. Jest też formacja duchowa i ona się odbywa i tak wspólnotowo, czyli jako rocznik przeżywamy Eucharystię, przeżywamy, czy jako cała wspólnota seminaryjna przeżywamy Eucharystię, przeżywamy nabożeństwa, liturgię, konferencje ojców duchownych, ale też bardzo osobiście w pracy z kierownikiem duchowym, z ojcem duchownym, czy wreszcie w sakramencie pokuty i pojednania, czy najbardziej osobiście już zupełnie na osobistej modlitwie. I to jest ta formacja, którą nazywamy formacją duchową. Natomiast jest jeszcze formacja pastoralna. Ona się odbywa i w tych murach, ale może jeszcze bardziej na zewnątrz. Formacja pastoralna, czyli wychowanie do bycia pasterzem. Ona się odbywa i poprzez praktyki katechetyczne, parafialne, diakońskie, przez praktyki w pracy z młodzieżą, z dorosłymi, z dziećmi, w czasie wakacji czy w innych momentach, ale przecież też tutaj nabywamy tej teoretycznej podwaliny pod tą formację pastoralną, duszpasterską.
Podziękujmy za ten rok. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Na ten czas sesji, egzaminów niech wam Bóg daje potrzebne łaski, oświeca umysły i błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
W tym procesie odkrywania powołania najważniejsze jest to, że On jest. Odkrywanie tego, że On ciągle jest ze mną, że On idzie przy mnie. No i wtedy można szczęśliwie wkroczyć w kapłaństwo, wtedy można odważnie odpowiedzieć: tak, chcę iść do seminarium. Bez odkrycia tego jest ciężko. I ja to tutaj odkryłem. Właśnie tutaj, gdzie patrzyłem na Niego, byłem w kaplicy i coraz bardziej widziałem, że ta kaplica to jest lustro mojego serca, że On jest w moim sercu, że tak samo On mnie trzyma za serce i chce mnie prowadzić, chce, bym był szczęśliwy. No i odkryłem, że ta moja droga jest taka jak Jego na tym obrazie, żeby zejść do ołtarza. I to jest droga, droga mojego powołania.
Szymonie, módl się za nami. Święty Tadeuszu, módl się za nami. Święty Macieju, módl się za nami.